Cześć kochani, tu Amello. Kochani, słuchajcie, chciałam zapytać, co wy robicie na weekend, na przykład jak macie wolny czas w weekendzie? Bo wiem, czasami ludzie imprezują, czasami mają kaca cały dzień, <laughs> czasami ludzie, wiesz, idą na jakieś wycieczka, albo czasami, nie wiem, są inni, którzy na przykład jak ja gotuję. Nie zawsze tak jest, ale wiesz, pokażę wam, co ja czasami jak mam wolny czas albo wolny weekend, pokażę wam, co zawsze robię, ale dzisiaj będziemy robić rosół. Moja ulubiona zupa w Polsce, więc i nawet nauczyłam. I szczerze mówiąc, perfekcyjna jestem. <laughs> Nie wiem, ale tak mi się wydaje, bardzo dobra jestem, jeśli chodzi o rosół. Potrafię dobro, wiesz, gotować. Więc czekajcie na ten przepis ode mnie, zaraz wam pokażę, kochani. No widzisz, tu mam warzywa. Warzywa musi być. Jak widać, po prostu nie mogę wszystkie warzywa opowiadać po kolei, jak się nazywa, ale marchewki i cebula wiem. I kurczak zawsze dodaję do ciepłej wody, zawsze najpierw, a potem po tego muszę je umyć.
No dobrze.
Bo zawsze ma ta chemia, że ja nie lubię na muszę umyć te kurczaki z gorącą wodą, albo wiesz, najpierw dam do ten, do
Chodzi, że to będą takie scenki, tak? Tutaj ci przeszkadzać.
Nie, na razie tak.
O, do ciepłej wody. <laughs> Przepraszam za polski, <laughs> bo polski czasami dla mnie męczy, jak szukam jakichś tam słów. <clears throat> Tak, jak widać, no, to umyte. Zawsze dam te warzywa na garnek, a potem, wiesz, dam kurczaka, umyte, czyste.
Cały program kulinarny.
I a potem dodaję te kostki do rosołu, jak widać tam, kochani, więc to jest moje naprawdę bardzo proste ten przepisy, że każdy potrafi uczyć. Hulala! Kochani, jak widać, zupa jest gotowa, nasza rosołek jest gotowa, z wygląd bardzo piękny i nawet jeśli chodzi o smak, bardzo dobra. No. I jak mówiłam, gotowałam z trzy ogień, tak się mówi? Trzy ogień? <laughs> Ale chyba znacie mój polski. Walczę dalej z jakichś tam słów, bo czasami, wiesz, zapominam takie słów, które, wiesz, chcę już powiedzieć, ale nie znam, muszę najpierw, nie wiem, walczyć. No tak, kochani, było dobra, było smaczne i tak. Polecam mój przepisy. Taką bardzo, bardzo, bardzo proste.
No jak widać, po prostu trochę, wiesz, zleniwiałam, tak się mówi. Rosół była dobra, jak widać na zdjęcia, ale ze smakiem było naprawdę super. Więc teraz będę oglądała coś na Netflixie, a PRZ dzisiaj ma koncert, więc czekam na jego filmiki, żeby zobaczyć, jak tam było.
Kochani, oto ja, Amelo! Dawno mnie nie było. Dawno mnie tutaj nie było, teraz jestem zleniwiała, taka sobie leżę. Yeah!
Więc tak, kochani, i będę, wiesz, sama. <laughs> Nie chce mi się wychodzić, więc
Będę leżeć.
Tak, będę leżeć i oglądać jakieś tam coś na telewizor. I will miss you, you know?
Byle nie za długo.
I will miss you. <laughs> But it looks so good, you know?
That's good.
You're gonna have some jacket. Będziesz mieć jakąś tam kurtkę.
No właśnie założę chyba tak, jak ty zakładasz, po prostu kurtkę taką ciepłą na to i tyle.
Tyle?
No chyba tak.
No.
Czy mam bluzę jeszcze ubrać?
Teraz jesteś prawdziwy PRZ, wiesz?
PRZ. PRZ.
<laughs> No. O, wyślij mi jakieś tam filmiki.
No pewnie, że ci wyślę.
I pozdrów mnie.
Pozdrowię cię. Będzie takie, że pozdrawiam Amelo.
<laughs> Od tego. Nie chcesz tego już?
Pewnie, że chcę.
Dobra.
Pewnie, że chcę. Karate Kid.
Yeah, the style is so good.
Proszę, czapeczka tutaj z Amello-Gou.
<laughs> Oh my God. <laughs> Okay. All right. A ja tu zostaję. Będę oglądała jakiś tam, nie wiem, fajny.
No baby, I don't take this, come on. People will fucking... I don't know, I'm not like that.
<laughs> Nie chcesz już?
I'm gonna be myself, you know?
Dobrze, baby. I tak świetnie wyglądasz. I tak zawsze.
Te traki tu pchają przez takich, nas mają za nijakich i takich wypniemy braki. Chcesz lepiej z nami piątki, to nie lepisz nawet chuje. Weź korki albo zacznij od naszych jak 10 lat w dobrej formie, trochę śmieszą ci nogi. Więcej traków zdążyłem zapomnieć, niż zdążyłem zrobić. Mamy zabawę z ziomkami, biały chuja z raperami. No i gówno nas nie buja i nie przekona nas. Piszę zwrotki jak